Hej, hej, Grounded dwa wjechało, więc zobaczymy, co w trawie piszczy. Pierwszą nowością są Omnitoolsy. To są te urządzonka, które tu widzicie. A w zasadzie jedno urządzonko, które zastępuje wszystkie narzędzia, jakie do tej pory były nam potrzebne w grze, czyli łopatę, siekierę, młotek i klucz. Tutaj sobie go upgrade'ujemy. Poszczególne narzędzia jakby w tym Omnitoolsie sobie upgrade'ujemy do wyższych poziomów. Mamy wymagania. Jest to tyle fajne, że nie musimy mieć w ekwipunku wszystkich narzędzi, które ciągle się gubiły, niszczyły, bo Omnitools się nie niszczy. Upgrade'ujecie go dla całej drużyny tylko raz, tak więc nie marnujecie matsów, które na początku są cenne i trudne do zdobycia, aby odblokować kolejny poziom. Macie to wszystko w ekwipunku. Jak chcecie sobie na przykład ściąć trawę albo rozłupać kamień, to po prostu do niego podbiegacie i wciskacie E. Ekwipunek jest wolny. Jeśli macie wymagany poziom Omnitoolsu, to po prostu to zrobicie tak. Tam mamy taki krzaczek, który wymaga wyższego poziomu, którego nie mamy. No i tu nie, nie zrobimy tego, bo jeszcze nie odblokowaliśmy tego. To jest pierwsza duża różnica na plus moim zdaniem, głównie przez oszczędność materiałów, no i porządek w ekwipunku, tak.
Gotta hydrate to dominate.
No i pamiętam, jak graliśmy ze znajomymi, to zawsze ten pierwszy sprzęt wyższego tieru miała jedna osoba, no bo ciężko było go zrobić na początku i coś trzeba było wykopać, ściąć, rozwalić, no to ta jedna osoba musiała biec. Ktoś czasem znalazł coś cennego, rzadkiego, no nie mógł tego wydobyć, bo nie miał narzędzia. Teraz ten problem znika, tak więc bardzo na plus. Drugą, największą nowością, a zarazem najbardziej wyczekiwaną i moim zdaniem najlepszą są, tak jest, mounty.
Let's go!
Pierwsze odblokowujemy mrówkę, aczkolwiek możemy zobaczyć, że pewnie będą jakieś pająki. Pytanie, czy te mrówki kolejne będą się czymś od siebie różniły, czy tam będą różne rodzaje mrówek, czy my te mrówki będziemy mogli ulepszać, tego jeszcze nie wiem. Ale mamy sobie taką oto mróweczkę,
Let's go, soldier!
na której możemy jeździć. To podstawowy plus feature.
This bug's a natural athlete.
Mróweczka zasuwa szybko, a na sprincie no to już leci jak czubek. Drugą rzeczą, to jest ciekawe, że możemy sobie złapać inną mrówkę.
You are a true leader, my bug.
I ona teraz będzie za nami chodzić i będzie nam pomagać w walce. Na razie możemy mieć tylko jedną, też nie wiadomo, czy to się jakoś będzie rozwijało, rozbudowywało. Ta jedna mrówka no tak sobie działa średnio, zawsze gdzieś zniknie, ale jak zaczniemy się z kimś bić, o,
Awesome!
To powinno przyjść, ale nie przyszło. O, znalazła się mrówka. Nie, to nie moja mrówka. Nie, to moja mrówka. No, zagubiła się, ale się znalazła. No to jeszcze tak sobie działa, pewnie do dopracowania. Tak więc drugą opcją, jak przed chwilą widzieliście, jest to, że z mrówką można też walczyć. I nawet nieźle sobie radzi z takimi słabymi i nawet średnimi jakimiś robaczkami.
Bit overeager, are we?
No to to wiadomo, farma, to tutaj się no nie ma walki, tu jest tylko eliminacja. Ale mróweczka bardzo dobrze sobie radzi. Jak widzicie, też można zbierać rzeczy, lód, jakieś gałązki. Ale jest jeszcze kolejna super rzecz, mianowicie możecie ścinać trawkę i to dosyć szybko. Jak widzicie, nie wiem, czy to będzie można rozwinąć do wyższych poziomów siekiery na przykład, nie wiem. Ale tak, możecie sobie szybciutko pozbierać trawkę, żeby zbudować bazę. I co jeszcze istotne,
Don't think we've got room for that.
mrówka bazowo może nosić aż dwanaście belek płatków trawy, gdzie normalnie wy możecie nosić pięć, także no też jest to duże usprawnienie budowy bazy, tak, łatwiej będzie i szybciej można sobie zbudować jakiś fajny fort. My to na razie obudowaliśmy wszystko murem prowizorycznym już na dobitkę o piątej nad ranem, który na razie jest zbędny, bo tutaj żadnych ataków wrogów jeszcze nie ma, ale zakładam, że będą, tak jak w jedynce zostało to wprowadzone, mam nadzieję, że to będzie rozwinięte.
Filling up the tank.
A i z mrówki też można normalnie budować. To jest kolejna rzecz. Sobie tutaj postawmy jakąś ściankę, żeby to zademonstrować. Albo podłogę pierwszą, bo mamy bazę bez podłogi. Coś to będzie mnie pewnie irytowało. I cyk, z mróweczki zbudowaliśmy sobie strukturę. Także fajnie to wszystko działa. Można przesuwać, nie wiem. No nie, można. Można też przenosić normalnie na mrówce. Więc jakbyście chcieli przenieść sobie całą bazę w inne miejsce, no to też można szybciej pojeździć, tak. Zapomniałbym o jeszcze jednej istotnej i pożytecznej kwestii, a mianowicie inwentory. Nasz mącik, w tym wypadku mrówa o imieniu Kot, bo dla mnie to jest naprawdę kot, ma także swój plecak. Jest on dość duży, nie przeliczałem tego, ale jest tylko odrobinę mniejszy niż wasz plecak, tak więc no to też dużo to daje. Tym bardziej, że mrówkę możemy w zasadzie w każdym momencie przywołać.
Ona będzie za nami podążać, będzie z nami walczyć. Możemy ją też, chodź tu mruwa, odesłać do domu.
Hop on home.
Ale w dowolnej chwili możemy ją sobie przyzwać. No, jest cooldown. Co jest? No. W sumie to poza bazą jej chyba nie przyzywałem jeszcze.
Yo, over here.
Ale ona już sobie idzie.
Ah, trust that'd be handy charging in some paint.
Tak więc no naprawdę, to tak uprzyjemnia grę. Raz, że satysfakcja z jeżdżenia, z niszczenia, ze zbierania na moncie jest duża, szczególnie jak ktoś grał w jedynkę i się nabiegał.
Bit overeager, are we?
No a dwa, że to bardzo sprawnie przyspiesza wszystko, tak. Pytanie, jakie będą kolejne mounty, czy może będą dwuosobowe, może będą miały jakieś inne fajne feature'y. No albo po prostu będą miały większe zdolności bojowe. Bo mrówka też, nawet jak z niej zejdziecie, nie musicie walczyć na jej grzbiecie, jak z niej zejdziecie, to ona będzie razem z wami walczyć, co też daje możliwość pokonania, no, łatwiejszego pokonania całkiem trudnych przeciwników. Więc polecam dziesięć do dziesięciu. Do fabuły to nie chciałbym spoilerować, zresztą też za dużo tej fabuły niestety jeszcze nie miałem okazji przejść, bo gramy sobie ze znajomymi, którzy będą dostępni dopiero wieczorem. Tak więc ja jakby nie podążam dalej, specjalnie nie eksploruję. Trochę sobie farmię jakichś maców, żebyśmy mieli łatwiejszą gierkę wieczorkiem. O, mamy pająka. I schodzimy. Nie ma pająka. Tak więc to do fabuły nie będę się wypowiadał. Skupimy się na innych rzeczach. Nowe robalki. Tu mamy taką oto gąsieniczkę, która się zmieni w pięknego motylka zapewne. Gąsieniczka wygląda groźnie i bałem się zacząć z nią bić, no ale okazało się, że jest totalnym fajfuchem. Nawet nie potrafi uciekać. Podejrzewam, że no, jest jeszcze źle napisana, potrzeba jej trochę inteligencji, może coś by mogła robić, zwinąć się w kokon i, i nie wiem, kuć nas, cokolwiek, lepiej uciekać, ona się kleszczy po prostu, wszędzie się kleszczy, nawet nie w trawie, na płaskim terenie też się zatrzymuje, nie wiadomo na czym i, i szybko ginie. Ale tak, jest sobie gąsieniczka, nic specjalnie nowego z niej nie ma, w sensie z lutu z niej, z części gąsienicy. Tak jak i z części reszty stworków, które mi się udało znaleźć nowych, kolejna gąsienica.
Chyba damy jej spokój, nie będziemy katować biedaka. Są nowe, zaraz może mi się uda spotkać. Tu gdzieś tu było. No, wczoraj prawie dostałem zawału. A dzisiaj, jak na złość, nie będzie. Chciałbym wam pokazać nowe stworki. Nowe stworki. Nowe owady oczywiście, robale. Te już bardziej groźne. Czy tego damy radę pobić? To będzie wyzwanie. Bombardiro krokodilo. Ale tu nam mrówka ładnie tankuje, także chyba będzie hashtag easy. Wcale nie mamy jakiegoś dobrego giru jeszcze. Nie o to mi chodziło, to był stary owad, ale potrzebowałem go, żeby zbudować kuchnię. Wiecie, może tu, może tu. O nie, komar. To najgorzej. Bo nie wiem, czy sobie poradzimy, nie mam strzał. Tu nam niestety mrówka niewiele pomoże, ale udało się, uff. No już trochę adrenalina skoczyła. Pierwszy komar. Kurde, tam jest kolejny komar. No gra jest dzisiaj złośliwa. Wczoraj wpadłem na to, co chciałem wam pokazać wielokrotnie. Jeszcze się tego bardzo bałem. A dzisiaj same gąsienice. Zatrzęsienie gąsienic.
Feels scientific.
A więc zawsze w modzie. No, znowu Bombardiro krokodilo. Nie.
Move quick in this heat. Can't stay here for long.
Tym razem zdążył wystrzelić. Kurna, leży w tym gównie.
You okay, Buggy?
Nie, kota mi zabije. Dobrze. Niestety nie wiem na razie, czy można, a, a jeśli można, to jak leczyć mróweczkę.
Aw, that's a good little bug.
Możemy ją pogłaskać, żeby jej było miło.
No, całkiem szybko odzyskują życie. To pająk. Nie, o, jest skorpion. To jest kolejny nowy mount.
Say bye, Buggy. Buggy needs a hand.
On jest dwa. Ale to są młode. A tam jest stary.
My buggy still don't give up on me, please.
Fuck. No to nara. Nasza mrówka żyje. Nie, nie żyje. Ale tylko przez minutę. Nie, on jest powalony, jego można podnieść. Ciekawe, co będzie, jak zginie. Jeszcze mi nie zginął. No to historia dzieje się na waszych oczach. Mam nadzieję, że nie zginie forever.
Well, there goes my buggy. It's gonna have to rest up for a while.
Znaczy dopiero teraz znikną na trochę. Niedobrze. Dobrze, wywaliłem się, pokazując wam skorpiona. Przespałem noc i całe szczęście widzę, że już mróweczka ożyła.
Let's go!
Robimy drugie podejście.
Ah, trusty, that'd be handy charging into the paint. Doesn't beat Grandma's recipe, but mm, it's close.
Co się stało? Ktoś to zeżarł. To jest. A mrówka mi objada?
We're making friends!
Dobra, bo ta mrówka nie może tu zostać sama. Miejmy nadzieję, że pójdzie za nami. Jeszcze raz idziemy do skorpiona, bo przy skorpionie też w tamtych okolicach był drugi nowy mob.
Bit overeager, are we?
Jak pewnie zauważyliście, był mały skorpion i duży skorpion. I to też jest taka nowość, że są młode tych nowych, bo nie widziałem w sumie tych starych owadów, żeby były młode i stare. O, jest karaluszek. To jest akurat już dorosły karaluszek. Karaluszki nie atakują. Nie są też specjalnie mocne, chociaż może nam się wylosuje pewien obrzydliwy motyw. O, widzicie, mała mrówka też tu jest z nami i walczy. Także dwie mrówki i ja. Nie było obrzydliwego motywu. Bo muszę wam powiedzieć, że zdarzyło mi się, że odpadła mu głowa, a on dalej biegał. To było obleśne. Tu gdzieś był ten skorpion, który nas pokonał. Ale on chyba, nie wiem, czy to jest tak, że on bronił tych młodych skorpionów i wyszedł z ziemi.
Bo najpierw zaatakowały nas dwa młode, a potem przyszedł stary. O, tam idzie stary, widzicie. Chyba nie chce ginąć znowu. Więc sobie podaruję ten battle. On się tak zakopuje. No. I jeszcze jest jeden nowy robaczek, ale on chyba musi mieć małego respa. Może dlatego tyle jest tutaj caterpillarów, bo to właśnie mała podpowiedź, że chodzi o motylki. Chodzi o motylki. O, jest motylek. Też chyba nie będziemy się z nim teraz męczyć. Motylki mają lodowe ataki. I tutaj widzę, że jest kolejny kolega z nowych. O, tu kolejny motylek. Jest to mianowicie ślimaczek. Ślimaczki od razu wchodzą w skorupkę i jeszcze mi się żadnego nie udało zabić. Natomiast jaki wpływ mają te nowe robaczki na grę? Wpływ mają taki, że to są wszystko robaczki niskolevelowe. Czyli przed chwilą zaczęliśmy gierkę, nie mamy jeszcze wszystkich narzędzi. I to są robaki na takim poziomie jakiejś tarczówki. Nawet nie tarczówki, tego bombardiera, którego widzieliśmy, komara może, nie? To są wszystko takie bardzo podstawowe stworki, które są już w pierwszej krainie. I po tym, jak je zabijemy, to z lutu możemy robić w zasadzie jedynie bronie kolejne, tak? Znaczy bronie i zbroje. Nie otrzymujemy żadnych nowych, nie wiem, struktur, jakichś urządzeń do tworzenia czegoś, czy do gotowania, czy do budowania. Nic tu jakby rozwój technologiczny na razie nie ma miejsca. A jedyne, co nam to daje, to jakby zbroje, które są w tej grze bardziej e, hmm, uklasowione. W sensie mamy więcej rodzajów armora i to są armory pod tanka, pod maga, pod e, jakiegoś tam asasina. Też jeszcze wszystkich nie odblokowaliśmy, nawet tych z pierwszego tieru, więc trudno mi dokładnie opowiedzieć. Ale no jest ich tu dużo i być może będzie to bardziej rozwinięte niż w jedynce, chociaż pod koniec jedynki, z tego co pamiętam, oni coś tam dodawali. Ale tak jak magiczny staw, to mam wrażenie, że te staffy to nic nie robiły w jedynce, były useless. Tak mam nadzieję, że skoro tu już od początku jest taki wybór zbroi i wszystkiego, to, to że rozwinęli ten temat mocniej. No, także robaczki mamy...
Bad move, bad move!
O, fuck. O, utknął mi w sieci.
I'll give you a second to recover. Let's go, soldier. Rad.
Jak widzicie na moncie, to raczej jeśli macie energię, to żaden stwór was nie dorwie. Mówiłem, że nie chcę się wypowiadać o fabule, zresztą za dużo fabuły tutaj nie liznąłem. No i nie oszukujmy się, w survivalach nie do końca chodzi o fabułę, chociaż w Grounded no jest ona zabawna, jest ona klimatyczna. Miło się ogląda te wszystkie przerywniki, ale nie o tym. Natomiast to, co chciałem poruszyć, to takie pierwsze wrażenie a propos tego, że na samym początku mamy w zasadzie to, co w jedynce, te same stworki, tą samą technologię, te same rzeczy do krawcenia, z wyjątkiem wspomnianych wcześniej nowych zbroi, nowych stworków, ale poza tym nic tu się nie różni. Z tym, że jest to miło przyspieszone dla kogoś, kto grał w jedynkę na pewno. I mam wrażenie, że przez te pierwsze etapy upgrade'u właśnie tego Omnitoolsa i pierwsze tam tier broni, pierwszy tier zbroi i te pierwsze rzeczy do budowy w bazie i tak dalej, to bardzo szybko gra nas przez to przeprowadza, także dla kogoś, kto grał w jedynkę, to takie przyjemne odświeżenie. Nie ma się takiego poczucia, że w kółko się robi to samo, a jednocześnie mam wrażenie, że jest jeszcze bardzo duży potencjał, bo na przykład jak sobie weźmiemy Omnitoolsa i sprawdzimy, że młotek czy siekiera mają po pięć poziomów. Wydaje mi się, że w jedynce miały trzy, no to znaczy, że na pewno twórcy dodali sporo nowych materiałów i sporo nowych rzeczy do odkrycia, do stworzenia. Oraz jak spojrzymy sobie na mapę, my w zasadzie przeszliśmy sobie ten obszar może, może trochę tu doszliśmy, ale nie do końca. No tu się zrespiliśmy, tu już na północ daleko nie poszliśmy. I tu mamy, powiedzmy, ja bym tak podkreślił to, że to jest połowa pierwszej części. Taka o pierwsza część przy, przy pierwszym jakby release'ie, przy pierwszym early accessie, kiedy nie było jeszcze tam pszczół, szerszeni, ciem i tych takich stworków, które dla mnie są jakby o wiele późniejsze, bo ja grałem w jedynkę od samego początku.
Więc tu mamy połowę pierwszej części. Podejrzewam, że jak zwiedzimy do końca te dwa biomy, to to już będzie można określić, że to jest cała pierwsza część pod względem mobów, craftu i tak dalej. A tu się jeszcze ta mapa rozciąga i rozciąga, więc naprawdę dużo rzeczy jest dodanych. Także zapowiada się rozbudowana gierka. Tylko właśnie zapowiada się, bo na razie ja już tam spotkałem zapory, że under construction. Tak jak to miało miejsce w jedynce, że po prostu jest ściana i się nie da przejść. Pytanie, jak długo trzeba będzie na to czekać? Szczerze mówiąc, aż takiego wczesnego dostępu się nie spodziewałem. Myślałem, że już będzie ciut bardziej rozbudowana gierka na start, zważywszy, że mieli konkretne podwaliny pod jedynką. No ale też jakby nie robiłem jeszcze tej fabuły, nie próbowałem eksplorować. Nie wiem, czy jest coś więcej niż w jedynce, oprócz tych rzeczy wspomnianych wcześniej dodatkowych. Czy jeszcze nie ma, to się okaże, jak trochę pogramy z ekipą. No i co jeszcze z negatywnych rzeczy, bo tu trochę pierwszy negatyw leciał. Drugi negatyw, budowanie bazy. To myślałem, że będzie bardziej ogarnięte. Tu jak widzicie, niezły karakan wyszedł. W jedynce mam wrażenie, że lepiej się te struktury kleiły, one ładnie się zatapiały w podłoże, we wszystkie przeszkody, można było sobie budować mur i praktycznie mógł wystawać tylko rożek i do tego można było sobie wszystko równać. No tu już niestety są problemy. Niekoniecznie te struktury chcą współpracować tak do końca, jakbyśmy chcieli. No tylko tutaj też jest taka kwestia, że my rozbudowaliśmy sobie obóz pod pierwszym laboratorium i, i tu mogą po prostu kolidować jakieś rzeczy związane z tym laboratorium. No i może to trochę przez to, to, to jakby kwestia budowy dyskusyjna, ale pierwsze odczucie jest takie, że, że jakby straciło trochę na responsywności i trochę jakby mapa jest mniej uległa, jeśli chodzi o stawianie rzeczy. I druga kwestia, bugi
Ah, trust me, we can make full sport on this.
tego typu, że na przykład ludziki chowają się, ludziki, stworki, robaki, creepersy chowają się czasem pod teksturą, czasem wystają tylko łeb i cię atakują. No i to już jest taka rzecz, że wydaje się, że skoro oni ten silnik mają ogarnięty i to wszystko, to raczej nie powinno występować. Tym bardziej, że są to stare stworki, stare struktury typu wejście do mrowiska i tu zaraz potrafi wystawać jakaś głowa spod ziemi.
Not cool, not cool. No i druga kwestia. To tak jak was zaraz zaprowadzę, mam znacznik plecaka. Po śmierci się zaznacza, gdzie jest twój lód.
Bye, buggy boy.
Ten plecak był już podniesiony wczoraj, więc serwer był przeładowywany i tak dalej, a znacznik plecaka cały czas się wyświetla. No i nie ma go tu. Tu mnie zabiła larwa, którą wykopałem i się okazała większa niż, niż się bym tego mógł spodziewać na tamten czas. Plecak gdzieś tu niby jest, ale nie ma. Wpadł pod powierzchnię po tym, jak już całe szczęście został zebrany, bo w jedynce były problemy takie, pamiętam na początku, że przed zebraniem plecak potrafił wpaść pod powierzchnię mapy i już się go nie dało zebrać.
Caught in a web.
Także takie, powiedzmy, drobne glitche, drobne błędy. Niektórych bym się nie spodziewał. Myślałem, że to to już dawno wyeliminowali w jedynce, ale jak widać problemy powróciły. Natomiast nie są na ten moment aż tak uciążliwe, żeby jakoś strasznie psuć rozgrywkę, która sama w sobie jest bardzo przyjemna. Nie wiem, ja uwielbiam klimat Grounded.